Ja wiem, że już pandemia się skończyła jakiś czas temu i już na koncerty możemy chodzić, ale no nie na wszystkie, bo na przykład na pracy Kacpra i Maćka było tak, że nie każdy może iść, bo nie każdy może wejść pod wodę, więc ja to postanowiłem jakby naprawić i teraz każdy już sobie może posłuchać muzyki. Zapraszam. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wciąż nawiązujemy oczywiście do LEGO Masters i do drugiego odcinka, który był w zeszły piątek, a już dzisiaj mamy kolejny piątek i będzie odcinek trzeci. W związku z tym oczywiście możecie się spodziewać, że w przyszłym tygodniu będą moje mocki poświęcone właśnie pracom i ludziom i ekipom, dokładnie z trzeciego odcinka. Dzisiaj natomiast poświęcam pracę, jak już było powiedziane, braciom Walaszek. Zrobili oni super w ogóle muszlę koncertową, ale pod wodą, w związku z tym nie każdy może tam przyjść, nie każdy może tej muzyki posłuchać, tym bardziej przyszło tylko rodzina tego kraba. Ja rozumiem, że początkujący artyści tak mają, że przychodzi tylko rodzina, no ale wiecie, ludzie też by chcieli posłuchać, o ile nie są Olą, która została nowym królem mórz i mogła tak zacząć oddychać pod wodą, czyli mój mocek z, z torku, no to wiecie, inni mają trochę ciężej. W związku z tym chciałem przedstawić wam pewną wyspę i pewną historię i spokojnie, tak, to też sprawdzimy, czy to pływa i o tym opowiem trochę więcej zaraz. Mamy tutaj historię pewnego marynarza. Jeżeli oglądaliście mojego dzisiejszego shortsa, wiecie, że jest to marynarz, którego wczoraj dostałem od Afolki właśnie na otwarciu Lego Store'u w Łodzi. Ona mi podarowała taką figurkę i cudownie, bo jest to top trzy moich figurek, jakie tutaj posiadałem. Moi drodzy, nie cóż tutaj dużo gadać. Marynarz ten sobie tutaj płynął na swoim statku, ale spokojnie. Ja wiem, że statek ma klimaty pirackie, a marynarz absolutnie nie. Ale to nie jest tak, wiecie, to taki typowy wycieczkowiec z Ustki, z Łeby, skądinąd tam z polskiej stolicy frytury, prawda, pływający nad morzem, który po prostu gdzieś tam płynąc się rozbił. Można by tu trochę nawiązać do historii, wiecie, z syrenami, które gdzieś tam śpiewały nad morzem, kusiły, prawda, tutaj tych wszystkich marynarzy i innych kapitanów. Oni płynęli w ciemno, no i się rozbijali. I podobnie tutaj było, mianowicie tutaj z tej słuchawki poleciała piękna muzyka, jaką grał krab, przywodząc tutaj ten statek i powodując, że rozbił się on o tą małą wysepkę. Tak jak mówiłem, nie jest to statek piracki, a tylko takie nawiązanie. Pełno takich statków, sami przyznacie, pływa nad polskim morzem. No i co tutaj dużo gadać, on się rozbił, on się zatopił, leży gdzieś na dnie. Mamy tutaj to dno, no i mamy jakąś skałkę, którą się rozbił, a u góry plażę i naszego marynarza, który wcale nie martwi się tym, że jego statek się rozbił, ponieważ ma tutaj do czynienia, jak widzicie, ze słuchawką, która wychodzi z głębi ziemi. Ona tutaj idzie perfekcyjnie w dół, no i właśnie idzie do tej podwody, gdzie słychać koncert kraba. Prawda jest trochę taka, że ta muszla koncertowa jest znana już od wieków i tutaj już nawet piraci w czasie swego szczytu swojej kariery przypływali właśnie słuchać krabów, czy kto tam inny grał. No i tam wszyscy umarli, słuchawka jednak została zlikwidowana, więc cały czas ten dźwięk się tu unosi. Całe szczęście, że gość się nie martwi, że to się zniszczyło. Moi drodzy, co tutaj jeszcze mamy? Mamy i małego żółwika, no i nie mogłem się też powstrzymać. Jeżeli pamiętacie z pierwszego odcinka LEGO Masters naszą właśnie pracę z budynkiem i tam takie porobiliśmy mewki, które docenione zresztą zostało przez jury, to dzisiaj się nie mogłem powstrzymać, żeby też taką jedną mewkę Zrobić palemkę, prosta wysepka, moi drodzy, ale co na pewno nie było proste, no to dzisiejsze zadanie. W ogóle też tak na marginesie, bo dzisiaj tak naprawdę będzie pierwsze coś, gdzie nic się nie rusza. W moich poprzednich trzech pracach coś się miało ruszyć, coś się miało pod tą wodą podziać, ale nie wszystkie prace tak naprawdę zareagowały na coś się miało podziać w produkcji, jak widzieliście w telewizji. I w związku z tym postanowiłem, że to dzisiaj też zrobię jedną konstrukcję, która ruszać się nie będzie, ale będzie przedstawiała fajną historię. Dodatkowo jeszcze, w ogóle też tak post factum pomyślałem sobie po obejrzeniu odcinka w telewizji, że aż dziwne dla mnie jest, że nikt z naszych absolutnie genialnych ekip nie wpadł na to, żeby wybudować coś nad tą wodę. Kurczę, czemu nikt na to nie wpadł? Nie wiem. Natomiast, moi drodzy, ja na to wpadłem, że dzisiaj będę sobie zatapiał i to też nie będzie proste zadanie, bo spójrzcie, mam tutaj pojemnik z wodą i mam to. I powiem wam szczerze, mierzyłem tak pi razy oko, tutaj jest woda razy piasek, można by w tym wypadku rzec, ile tej wody muszę nalać, by zatapiając to, było dokładnie tutaj na równi z tym piachem. Bardzo chciałbym, by był uzyskany taki efekt. Ja na moje oko obliczyłem, że tyle tutaj jakby wystarczy. Jak widzicie, no, no jest to pewna różnica, natomiast tych klocków też nie ma dużo. Zobaczymy, jak to się wszystko zachowa, także może nie traćmy czasu i przejdźmy, przejdźmy bardziej do tego, po co tu wy przyszliście, czyli sprawdźmy, czy to się dobrze zatopi, żeby było tak, jak chciałem? To powinno tak brzmieć, chociaż to nie brzmi tak dobrze, jak sprawdźmy, czy to pływa. Mam tutaj oczywiście moje przyrządzenie do zatapiania, bo inaczej się nie da. No i co tu dużo gadać, moi drodzy, jedziemy, zatapiamy. Ajajaj, dru, dużo, dużo przeszacowałem. Co tu się podziało w ogóle?
To używa poziomicy, ten jest chyba z zagranicy.
No i tak, moi drodzy, właśnie było z tym zadaniem, chociażby w LEGO Masters, tam wiecie, wszystko trzeba było planować, trzeba było patrzeć, a nic nie było takie pewne, jak się mogło wydawać, no bo tak jak mówię, nikt nie wiedział, jak to się zachowa w wodzie i dokładnie teraz zachowało się tu. Ja muszę sobie iść, dolać tu zdecydowanie wody, żeby ten poziom wyrównać, no zdecydowanie źle to obliczyłem. Czy to jest ostatnia rzecz, jaką źle obliczyłem w LEGO Masters? No to się przekonacie tylko i wyłącznie oglądając tą produkcję. Pamiętacie, już dzisiaj o dwudziestej, spokojnie, podwodne prace jeszcze pozostałych dwóch par do końca tego tygodnia będą, będą w weekendy filmiki, a w przyszłym tygodniu przechodzimy do właśnie odcinka, który możecie zobaczyć dzisiaj. A ja tymczasem czekam oczywiście na wasze komentarze co do historii, co do wszystkiego, co się tu dzieje na dzisiejszym filmiku i dzięki, że byliście. Bye!